Kochani, to już troszeczkę czasu upłynęło, jak przewracamy nasz kalendarz adwentowy. Pamiętacie, na czym zakończyliśmy? Kim został Karol Wojtyła? Kim został Karol Wojtyła? O tym mówiliśmy na naszym ostatnim spotkaniu. Kto to był? Kim był?
Papieżem.
No, Wiktoria, w pewnym sensie dobrze powiedziałaś, ponieważ już był w tym, w sutannie koloru białego, prawda? Ale no tak do końca to może nie.
Biskupem.
Tak, był biskupem. A gdzie był tym biskupem? W jakim mieście? W jakim mieście biskupem? Nie, w Niegowici on był wikarym. Jakie to miasto, które został biskupem? Wiesz, jakie to jest miasto? Proszę.
W Krakowie?
Bardzo dobrze. W Krakowie został biskupem, tak. W Krakowie został yy, biskupem i słuchajcie, za niedługo, za niedługo dostał nominację na kardynała, prawda? A kardynał to jest ktoś, kto uczestniczy w konklawe, które wybiera papieża. Nie wiecie, co to jest konklawe? Jest to zbiór, spotkanie kardynałów z całego świata, którzy wybierają, wybierają kardynała na papieża. I wiecie co? Może ja to sobie zrobię tak, że cofnę do spotkania, yy, które powinno być w sobotę, a nie było, bo yy, nie spotykamy się w sobotę. I tutaj mamy obraz, gdzie yy, Karol Wojtyła zostaje wybrany papieżem. Prawda? Proszę mi yy, powiedzieć, chociaż wy nie pamiętacie, ale wasi rodzice pamiętają, w którym roku Karol Wojtyła został wybrany papieżem? Wy nie wiecie chyba, ale wasi rodzice wiedzą.
Tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem.
Wiesz, który? Chodź. Cichutko. W którym roku Karol Wojtyła został wybrany papieżem?
Tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym.
Nie.
Siedemdziesiątym ósmym.
Na pewno nie w dwa tysiące, nie w dwa tysiące, wiesz?
W roku dziewięćdziesiątym siedemdziesiątym ósmym.
W dziewięćdziesiątym siedemdziesiątym ósmym? Nawet nie, fajne lata. No tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy.
Ósmy.
szesnastego października.
szesnastego października Karol Wojtyła zostany, został wybrany papieżem. I słuchajcie, na balkonie wychodzi kardynał i mówi Habemus Papam. Co to znaczy?
Mamy papieża.
Mamy papieża. Mamy papieża i tym papieżem zostaje Karol Wojtyła. Wasi rodzice pamiętają, wielka radość. Mówią w telewizji, że to jest niemożliwe, niesamowite. Jak to? Z Polski? Gdzie ta Polska? Co to? Jaki to kardynał będzie, prawda? Kochani, i w siedemdziesiątym ósmym roku zostaje wybrany yy, papieżem. I proszę mi powiedzieć, gdzie, kochani rodzice, papież wyjeżdża na swoją pierwszą pielgrzymkę? Na swoją pierwszą pielgrzymkę. Ja postaram się otworzyć. Wyjeżdża na swoją pierwszą pielgrzymkę, to nie jeszcze Polska. Piękne transparenty, Viva el Papa. Gdzie on powędrował? Gdzie poleciał? Proszę, chodź.
Meksyku.
Do Meksyku pojechał. Słuchajcie, ale to było dziwne, ponieważ tam do tego, do tego Meksyku go nikt nie zaprasza. I słuchajcie, co się takiego dzieje? Prezydent tego Meksyku. Jak tu zrobić? No nie za bardzo, bo to jest papież, przedstawiciel Kościoła katolickiego, głowa państwa. On nie może go zaprosić do tego państwa, prawda, do Meksyku, ale ulega, wiecie, pod namową kogo? Swojej kochanej mamy. Mama prezydenta Meksyku namawia go, żeby jednak, prawda? Spotkanie i powitanie było bardzo takie, bardzo takie szorstkie, gdzie papież zszedł po schodach samolotu, to prezydent do niego powiedział: dzień dobry panu. Bardzo się cieszymy, że pan jest, prawda? Ta, ta wizyta była bardzo taka skromna, ale bardzo wyjątkowa. Dlatego papież odwiedza Meksyk, przyjeżdża do tego kraju i chce głosić orędzie ludziom wszystkim, którzy chcą ochrzcić się, którzy chcą przyjąć Jezusa Chrystusa. Dlatego ta pierwsza pielgrzymka jest niesamowita do Meksyku. Po rok później będzie w Polsce. Dlatego poproszę teraz z, tej, z tego rzędu anioła, proszę bardzo, jest tutaj anioł, który nam, który nas prowadzi przez te nasze spotkania. I co ten anioł nam powie o tej pierwszej pielgrzymce do Meksyku Karola Wojtyły, Jana Pawła drugiego. A był Jan Paweł pierwszy? Tak! Był. Rządził trzydzieści dni, bardzo krótko. Proszę bardzo. Tak.
Słuchamy.
Karol nie zamierzał pozostać więźniem Watykanu. Już jego poprzednika, Pawła szóstego, biskup amerykańskiej łacińskiej zapros- zapros- zapraszali do Meksyku, lecz papież był zbyt chory i stary. To zaproszenie po, y, ponowiono, gdy na stolicy Piotrowej zasiadł Jan Paweł drugi. Mimo że Kościół w Meksyku był traktowany tak, jak, jakby nie istniał.
Tak, tak jakby nie istniał, ale Jan Paweł drugi przyjeżdża. Kochani, i rozpoczyna się, rozpoczyna się wielka, yy, wielka pielgrzymka Jana Pawła drugiego po wszystkich kontynentach. Jutro zobaczymy i przypomnimy sobie tę pierwszą pielgrzymkę Jana Pawła drugiego do Polski. Co takiego się wydarzyło? Co takiego anioł, który obecnie jest przy Janie Pawle osiemdziesiąt pięć lat, opiekował się nim. I tę historię Jana Pawła drugiego opowiada nam. Zobaczcie, od Lolka po Jana Pawła drugiego. Tę historię będziemy znali. Kochani, i chciejmy każdego dnia, tak jak Jan Paweł drugi, tak jak Karol Wojtyła, tak jak Lolek, modlił się jaką modlitwą? Co to była za modlitwa?
Duch Święty.
Co Duch Święty? Modlitwa do Ducha Świętego. Modlitwa do Ducha Świętego. Jan Paweł drugi modlił się i pamiętacie, pamiętacie jaka to była modlitwa? Dlatego yy, zrobimy zadanie domowe. Na jutro przypomnimy sobie tę modlitwę do Ducha Świętego. Może zrobimy inaczej, żeby wam ułatwić. Przypomnimy sobie w domu z rodzicami, ile mamy darów Ducha Świętego i jakie to są, dobrze? Może dzisiaj przypomnimy, ile jest darów Ducha Świętego. No to słuchajcie, na jutro musimy przypomnieć sobie, czy cztery, czy dwa, czy dziesięć, czy piętnaście, czy siedem. Czyli na jutro, na jutro, na jutro przypominamy sobie dary Ducha Świętego i robimy sprawdzian, ok? Dziękuję bardzo. To teraz możemy...